Widzowie, w poprzednim odcinku Niemcy wypowiedzieli wojnę Polsce i zakończyli również tę wojnę. Tylko że tym razem nie zajęli całej Polski. W dzisiejszym odcinku Niemcy ruszą na Brytyjczyków, a nie na Francuzów, bo to jest alternatywna historia drugiej wojny światowej. Tak tylko przypominam, jakby ktoś zapomniał. Zostawcie łapkę w górę, albo ten piękny Maus wjedzie w wasz dom. czwartego kwietnia tysiąc dziewięćset czterdziestego roku była bitwa, rozpoczęła się niemiecka inwazja na Anglię. Wiem niby, że ten, że w bitwie o Anglię głównie bili się samolotami, ale to jest alternatywna historia drugiej wojny światowej, więc tutaj może być wszystko. Nie zabraknie rzecz jasna samolotów. A więc bitwa się rozpoczęła. Jak widzimy, w powietrzu dzieje się niezła rozruba. Czołgi zjeżdżają na plażę. No i tak, w powietrzu to już zaraz nic nie będzie. O, tutaj nawet jakiś samolot spada. A myślałem, że trafi w ten wiatrak. O! Się bardziej skupił w, w tych bitwach na powietrzu, ale na razie tutaj czołgi coś tutaj robić, będziecie robić, czy... Czyli jakby sobie teraz odjeżdżacie. A kto was goni? Co to za delikwent? A, to jest Maus. <laughs> O, jak się tak spojrzy w niebo. Pokierujmy sobie Mausem na przykład. Myślę, że już dużo wraków tutaj samolotów jest. Strzałkami... Co? Strzałkami te... Ej, ja nie, wie... ja nie wiedziałem, że strzałkami też da się kierować. To super. Bo ja przez BeamNG Drive jestem do strzałek przyzwyczajony. Widzę, że już... Ale mogę w niebo strzelać. Postrzelam sobie w niebo. No Niemców sobie postrzelam, bo co ja sobie do swoich strzelam. Ej, mogę trafić samolot. Dobra, przepraszam, jakby nie chciałem was trafić, chociaż nie, czekaj, tak, chciałem. No tutaj strzelcy się poukrywali. No nie no.
Strzelcy, strzelec, maus, strzelec, sztuka. Gdzie ty jesteś? O nie, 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 nie. Nie, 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 nie. W którymś z budynków się... Okej. Jakby no spoko. Nie, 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 nie. Dlaczego to zawsze się tak kończy? Nie, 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 nie. A, ten musiał wylądować chyba. A, czyli teraz na ziemi się będzie... Będzie bitwa. Dobra, to sobie takim Brytyjczykiem... A, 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 a. O, mam dwa H P. Kolejna piechota. Pyk, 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 pyk. Oj. I tak właśnie Niemcy wygrali po raz kolejny. Widzowie, jeśli ktoś mieszka w Brightonie, to raczej wie, jak wygląda. Ale jeżeli ktoś nie mieszka, to może sobie sprawdzić na mapach. A ja na przykład przyznam się bez bicia. Oj, tutaj, tutaj widać. Ale dobra. Przyznam się bez bicia, że nie wiedziałem przed odcinkiem. Ale sobie sprawdziłem. I teraz już wiem. A jeżeli ktoś nie wie, jak wyglądał w czasie drugiej wojny światowej, to szybko śpieszę z odpowiedzią. Oczywiście tak nie wyglądał. Chyba. Albo kto wie, może to Brighton był odwzorowany. Ale wracając, jest bitwa między aliantami, w zasadzie Brytyjczykami, a Niemcami. No i rozpoczęła się, a w zasadzie... I no i rozpoczęła się bitwa o Brighton. Będziemy też patrzeć, co się dzieje z miastem. Aktualnie to nic się nie dzieje. Więc może sobie czymś polatamy. Jak wiemy, to się bardzo ostatnio dobrze skończyło. Albo możemy też sobie postrzelać. Kurde. Okej. Okay. No wracając, tym sobie możemy postrzelać. I strzelimy sobie. W miasto sobie strzelimy. Trzeba miasto zniszczyć, tak. Bardzo lubię w tej grze niszczyć miasta i nie tylko. W prawdziwym życiu też. Mm. Chyba jakoś ba... O nie, no dym, no czemu ja mam zawsze tak najgorzej, że zawsze musi być dym. O, uciekają do miasta, to możemy trochę w domki postrzelać. O nie, niedobrze, strzelają w nas. Ups, niechcący trafiłem w dom. Ups, niechcący go przy... Niechcący w niego wjechałem. Są tu jacyś Brytyjczycy? Halo? Wielka Brytania, jesteście tu?
To jest normalny widok ogólnie. Chyba ich tu nie ma. To może spróbujemy postrzelać troszkę do samolotów. O, i tam to chyba nie jest samolot. A i tak wygraliśmy. <laughs> Te dźwięki. Bitwa niemiecko-angielska zakończyła się pokojem w Londynie. Ale nie spodziewali się Niemcy, kto to ich zaatakuje. Była zima.